Witamy w jeszcze więcej, czyli jeszcze więcej tego, co było wcześniej. Były paskudne rzuty z mojej strony, ładniejsze rzuty ze strony Ignacego.
Myślałem, że powiesz paskudne jedzenie, ale nie, jedzenie było super. Mi smakowało.
I naprawdę spoko jedzenie, które mogę wreszcie...
Zazdroszczę absolutnie dzieciakom w szkole.
No, tak.
Tak, chciałbym wrócić do szkoły.
Najbardziej takie fancy obiady w szkole. Wiem, że jest dramatyczna sytuacja z obiadami.
Ja zrobię po polsku.
Jeżeli, e, tak, jeżeli chodzi o większość obiadów w szkole, w ogóle czy kojarzysz, zanim powiem, że gdzie jest dramatyczna sytuacja, ale czy kojarzysz w ogóle wielką misję Jamie Oliver? Jest taki właśnie, e, tak, brytyjski kucharz właśnie.
Mhm. Brytyjski kucharz.
On miał taką wielką misję, że jechał, e, jeździł po szkołach na samym początku brytyjskich i w ogóle wchodził tam na stołówki i zmieniał te szkoły, jak, w sposób jak one żywiły uczniów, właśnie tych wszystkich, e, wszystkie te firmy, które się zajmowały żywieniem tych szkół i tak dalej, w ogóle równo.
Mhm. No. Bo co, bo chodzi o to, że fast foody tam sprzedawano, tak?
Nie dość, że fast foody, to tylko jedzenie jeszcze bardzo niskiej jakości, jeszcze bardzo dużo kasy w ogóle szło na jedzenie w taki sposób, że było wydawane na mrożonki zamiast na świeże jedzenie, przez co wychodziło to dużo drożej.
Aha. Okej.
I on potem, jak mu się udało to zrobić w Wielkiej Brytanii, przeniósł się do Ameryki i z Ameryką się odbił. Odbił się, od...
Kompletnie?
nie mógł w ogóle się przeżyć. Chyba mu się udało tam ostatecznie.
Mhm.
Nie pamiętam, czy również miał tam od Gordona wsparcie w tym temacie, czy nie, ale wiem, że odbił się kompletnie i to był dramat kompletny.
Stary, ja w ogóle to jeszcze siedzę i się skubię wszystkiego, bo naprawdę rewelacyjna kompozycja dań w ogóle wyszła, nie?
Mm. Mhm.
Tutaj wszystkie praktycznie wyszły super.
To jest super.
Mm. Ja jestem w szczególności fanem mięsnych wszystkich. Mm.
Nic nowego.
<laughs> Nihil novi.
W sensie ostatniej, ostatnia rzecz, jaką bym się spodziewał, ja w szczególności jestem fanem tej mieszanki warzyw.
Mm. Warzywa. Tak, tej mieszanki warzyw jestem cholernym fanem. Bardzo dobra. No, moi drodzy, nie wiem, czy wiecie, ale coś się zmienia w życiu, bo też zacząłem jeść warzywa regularnie. No.
To prawda, możesz o tym opowiedzieć.
No, bo trochę jest tak, że gdzieś tam staram się pracować troszkę z sobą. Mandzio potrafił schudnąć. Ile ty łącznie schudłeś w tym programie?
trzydzieści dwa, ze stu czterdziestu do stu dziewięciu.
No. Nie wiem, trzynaście czternaście kilo udało, mm, więc e, to stanowczo pomaga dodawanie.
No. Mimo tego, że jemy cały mimo, że jemy cały czas, staramy się być mniejsi.
Dokładnie tak. Staramy się być odrobinkę mniejsi.
Chociaż w sercu.
W sercu, nie, w sercu, gdzie?
Nie, w sercu więksi.
W sercu jesteśmy dalej grubasami.
W sercu więksi. Tak.
Nie ma o czym mówić. Więc tak, zacząłem trochę więcej warzyw.
Myślałem, że ładnie powiesz, że nie no, w sercu jesteśmy kochani, co nie mamy wielkie serce. A nie, grubasami, grubasami.
Ale to same inaczej, to brzmi bardzo źle, jak o tym sam o sobie tak mówisz. Jak ktoś tak o tobie powie, to jest dobrze.
Tak. Wtedy.
Najlepsze, według Ciebie najsmaczniejsza kompozycja, bo nad tą bardzo smokałeś, nad włoską kompozycją smokałeś bardzo.
E, dlatego, że lubię tam wszystko. Lubię caprese, lubię łososia, lubię makaron, jeżeli jest normalny makaron z normalnym sosem, a taki jest pewnie we Włoszech, co nie?
Mhm.
Na tym bardzo cmokałem. E, to mi smakuje.
Mi się bardzo ukraińska kompozycja, teoretycznie wege, ale bardzo fajna.
Tak?
Jajka się traktuje jako wege, czy jak się je traktuje?
Wege.
Jako wege, nie? Nie, nie.
Nie, jajka są wege. Nie są mięsne,
Nie wegańskie, nie są
Wegetariańskie, ale nie
są
wegańskie.
wegańskie.
produktem, są produktem pochodzenia, pochodzenia zwierzęcego, ale nie są e, produktem pochodzenia ze zwierzęcia.
Tak, okej.
Czyli zwierzę nie musi umrzeć, żeby je oddać. Tak samo jak mleko.
Tak, dokładnie.
Co nie?
Tak, dokładnie. Więc nie, bardzo mi się podobała ukraińska kompozycja, według mnie jest bardzo ciekawa.
E, to była z, kompozycja z Zimbabwe.
To była Zimbabwe chyba, tak? To była Zimbabwe?
Bardzo, ten kukurydziany pudding jest dla mnie super. W sensie, no ja bardzo lubię kukurydzę, nie mam często właśnie okazji, właśnie dlatego nawiązałem do tego, że my w Europie nie doceniamy aż tak mocno tej kukurydzy.
Super, fajne mięsko też fajne, nie? To w ogóle fajna.
Bardzo jest ona doceniana w innych krajach, w tych krajach właśnie bardziej E, Afryka właśnie, amerykańskie.
Mhm. Mhm. No ale patrz, placki kukurydziane, przecież to było, wiesz, kupa krajów to miała jako standard, nie? W żywieniu, nie? Cały Bliski Wschód, tego było dużo.
Tak, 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 tak.
Tak? Bo tam były chyba placki kukurydziane.
No i generalnie, jeżeli chodzi o obiady szkolne, z tego co ja wiem, to takiej absolutnie top tierem, jeżeli chodzi, wiesz, tiery obiadów szkolnych, to takiej top jakość to chyba właśnie Finlandia, Szwecja, że tam mają oni największy wybór i tam jest również, jeżeli chodzi o szpitalne jedzenie, bo to, to, to jest blisko siebie w sumie, te dwa tematy są całkiem blisko siebie.
Chyba. Nie jestem pewien. No, chyba no. No. Mm, kolejny pomysł na odcinek, widzę, tak wychodzi.
Tak, tak, że szpitalne jedzenie ze świata też na pewno...
To zabawne będzie polskie jedzenie, nic, nie? Bo nie, no jedna kromka.
Krom... Nie, będzie kromka, kosteczka masła i mortadela.
Tak.
Przecież to jest klasyczne polskie szpitalne jedzenie i to nawet będzie nie po to, żeby zgadnąć, tylko że o tym trzeba mówić głośno i to trzeba <laughs> naprawdę mówić o tym głośno, bo to jest straszny problem.
Musi być. Tak, to prawda.
Tak. Matce w ciąży dają pół bochenka chleba zamiast jednej kromki, co nie?
Znaczy Mika teraz jak rodziła, to nawet nieźle jej dawali. Tego nie było dużo, ale już więcej dawali.
Bo jak to wy mieliście? Wy... Czy nie chcesz o tym mówić?
Nie, byliśmy w, nie, nie, byliśmy w normalnie państwowym szpitalu i było tak, że po prostu rano i po południu były normalnie jedzenie. I nie, były trzy. Były obiad, śniadanie, kolacja, trzy dania.
Jak ja by...
Normalnie herbata i jeszcze przychodzili wodę chyba ci wymieniali w międzyczasie, a i miałeś normalnie ekspres do kawy, wszystko, więc tam mogłeś, do wody, więc mogłeś sobie zrobić kawę, herbatę.
też miałem okazję być w... W sensie, ja też jak trafiłem do, wiesz, do takiego nowszego...
Znaczy te wiesz, te matki po porodach to ostatnie o czym marzą, to łazić, robić sobie kawę, więc to też nie sprawa.
Jak... No... Ja też jak trafiłem, wiesz, do nowszego szpitala, nie jako matka po porodzie, co prawda, e, ale również nie narzekałem.
No, ale to też może być związane ze schudnięciem. No tak.
Dokładnie tak. Nie było wtedy.
Nie było wtedy.
Ale wracając do tego, do tych obiadów szkolnych, że właśnie w Japonii podobno jest niesamowicie dobra sytuacja, jeżeli o to chodzi, że dzieciaki też mają dobry wybór.
Ja, słuchajcie, będę tutaj patriotą, powiem, ja naprawdę uważam, że w wielu polskich szkołach jest cały czas super dobre żarcie.
Mhm.
Ja mam dobre wspomnienia z mojego jedzenia.
Największy problem z tym jest właśnie w Brytanii, w Ameryce, właśnie w takich krajach jest tam największy problem z tym.
Gdzie fast foody są bardzo rozpropagowane, gdzie półprodukty są, przede wszystkim półprodukty, korzystanie z półproduktów jest mrożonek jest, jest yy, problematyczne.
Tak, i mrożonki. Mrożonki.
Miałem naprawdę kilka takich pań na kuchni, które, które miałem w szkołach, które były po prostu absolutnie z pasji. Ja czasami zostawiałem w ogóle po szkole dłużej, bo mój tata musiał mnie zabrać i one tam gdzieś mi z kuchni coś przynosiły, albo jak wiedział, że jestem dzikiem i ja nie jem tych warzywnych wszystkich rzeczy, mówię, chodź, chodź Ignaś, chodź, chodź. I mi dawały jakieś tam, wiesz, inne rzeczy mi zrobiły. No to w sensie te kobiety gotowały absolutnie z pasji, to było niesamowicie dobre.
Mhm.
Mam piękne wspomnienia, naprawdę, jeżeli o to chodzi.
Też mam piękne wspomnienia ze swoją szkolną stołówką.
Moi drodzy, napiszcie, jakie wy mieliście wspomnienia.
Jestem bardzo ciekawy.
Bardzo ciekawi jesteśmy. Tak.
Marceli, ty masz jakieś wspomnienia ciekawe?
My byliśmy w tych samych szkołach
W sumie jesteś
Byliśmy,
wszystkich.
jako jedyny podłączony, co nie?
byliśmy w tych samych szkołach, co Ignacy.
Dokładnie, wszystkie
Ja
Czy, czy się
przeszliśmy te same szkoły.
najlepiej...
zachowała jakość?
Ja dobrze akurat wspominam gimnazjum, że, że tam były bardzo dobre dania.
Gimnazjum też dobrze wspominam, no. Tam też były niezłe, no.
Podstawówka tak trochę mniej, ale gimnazjum były bardzo dobre.
Jakie było twoje ulubione danie szkolne takie na obiad?
Bardzo lubiłem piątkowy żurek. E, czwartkowy, czwartkowy żurek.
Ja w ogóle byłem fanem, ja się nauczyłem jeść zupy i warzywa właśnie dzięki temu.
Tak? Nie, u mnie zupy zawsze były dobre.
U mnie, u mnie nie, u mnie była albo zupa, albo drugie.
Tak? Nie, u mnie były czasami dwa, no.
Ja, ja miałem albo zupę, albo drugie.
Tak? Nie, nie.
Ja miałem takie pyszne risotto. Takie riz...
Risotto miałeś?
tak.
Risotto były tak, u mnie też w szkole były risotto, no.
Risotto były takie z ryżem, kurczakiem, taka pełny, pełen sos.
Były. Taka papka pełna była, no.
Kiedy, kiedy idziesz do szkoły, dostajesz schabowego, buraki i ziemniaki i myślisz, że ale super obiadek, co nie?
Nie, były schabowe, były też takie dni normalnie, ale... Nie, w górze normalnie było risotto.
Międzyczasie, w międzyczasie właśnie Marceli Łukowski, nasz kierownik planu, no jak tam podali nam risotto, ono było całkiem niezłe.
Jadłeś, Adrian? W górze nie, nie jadłeś. A, ty nie jadłeś. Risotto, tak.
Trochę ryż był twardy, co prawda czuć, że to niestety były tylko Włochy, a nie francuski ryż, ale niestety był całkiem spoko. Nawet akceptowalny obiad. Mam nadzieję, że również, kochani, mieliście akceptowalne obiady. Zapraszamy w każdy wtorek, czwartek i sobotę o godzinie osiemnastej.
Cześć!
Cześć!